Proszę Państwa, za nami mecz Stal Jasień, Czarni Jelenin. Ze mną jest trener Sylwester Buczyński. Panie trenerze, w pocie czoła, ale jednak wygrywamy 2-0. Jak pan podsumuje to spotkanie? I w ogóle co miał na myśli autor? Mówię oczywiście o Patryku Skrzypczaku. Oczywiście gość super, inteligentny, świetny technicznie, ale dlaczego on nam zrobił takie nerwy?
Co można powiedzieć? Drugi mecz z kolei, gdzie wreszcie jest gra w piłkę nożną. Widzieliśmy, że w tamtym tygodniu graliśmy u lidera, wyciągnęliśmy wynik aż do samej końcówki. Dzisiaj też graliśmy do samego końca. Graliśmy w dziesiątkę, ale mecz był pod kontrolą. My widzimy, my już wiemy, uczymy się tej ligi, wiemy, że zespoły grają długą piłką, że mało konstruują akcji, dużo stawiają na stałe fragmenty gry. Najważniejsze, że udało nam się wygrać, nie udało, że wygraliśmy ten mecz zasłużenie, ale trzeba przypomnieć tylko, że no, ja myślę, że na tym polega sport, bo siedzieć i patrzeć na 8-10 przyzwyczailiśmy się z zeszłego sezonu.
Ale nerwy były. To jak wczoraj juniorzy.
Natomiast trzeba powiedzieć, że my nie mieliśmy tych dwóch sytuacji, strzeliliśmy dwie, bo cztery były super sytuacje wypracowane do przerwy, gdzie trzeba powiedzieć, że drużyna przeciwna grała dziesiątką obrońców i wyprowadzić takie dobre sytuacje to też jest kunszt piłkarski.
Dokładnie, tam już było.
Natomiast druga część pytania odnośnie Patryka. No Patryk jest fajnym zawodnikiem, inteligentnym, technicznym.
Ale co się wydarzyło, że czemu w 48 minucie i czemu w miejscu, w którym totalnie nie było zagrożenia?
Zrobił błąd. Ci, co grali w piłkę, wiedzą. To są sekundy na podjęcie decyzji. Podjął taką, podjął złe, tak.
Emocje.
Stracił piłkę na początku, chciał się dobrze wprowadzić. Powiem, nie takie gwiazdy jak Patryk.
Może po prostu nawet nie pamiętał, że miał kartkę wcześniej.
Nie wiem, nie pytałem. Najważniejsze, żeby ten zawodnik miał czystą głowę i był w przyszłym tygodniu dograny.
Dokładnie. Tak jest.
Natomiast wrócę do wcześniejszej myśli. Nie takie gwiazdy jak Patryk Skrzypczak dostawały czerwone kartki na świecie i trzeba się z tym pogodzić.
Zgadza się, pewnie.
Dla mnie to jest inteligentny zawodnik i jestem przekonany, że on wyciągnie z tego wnioski i takiego błędu już nie powtórzy.
No i na to oczywiście liczymy. I jeszcze jedno pytanie. Kolejny mecz nie z Katowicami, tylko z Kotowicami. Myślę, że nie powinno być chyba już tam żadnego problemu. To jest totalny outsider, także chyba sobie trener troszkę odpocznie za tydzień.
A ja chcę powiedzieć, że myślę, że tak nie będzie, bo nie ma meczów przeciwko Stali Jasień, które są totalnie bez niczego, bo mieliśmy tutaj zespół, z którym wygraliśmy 8-0, a strzeliliśmy chyba pierwszą bramkę w 30 minucie, także te zespoły dopóki będą mogły się bronić i uzyskiwać dobry wynik, to będą. No zawsze gdzieś ta Stal Jasień na dzień dzisiejszy gdzieś tak razi w oczy, że gwiazdy, że wielkie pieniądze, co jest błędnym myśleniem. Natomiast my robimy swoją politykę klubową, mamy taką, czekamy cały czas na naszych utalentowanych juniorów, żeby wprowadzać ich do pierwszego zespołu i wtedy będziemy mieli taką Stal Jasień jasieńską, a dzisiaj mamy taką, jaką mamy.
Ale uważam, że jak kibice ze Stali Jasień przychodzą i oglądają mecz, to i są zadowoleni, bo widzą kunszt tych zawodników i powiem, że przy 10 zawodnikach chyba nie było widać, że ktoś odstawia nogę, że ktoś nie odpuszcza albo nie daje pełnego serca za grę w koszulce Stali Jasień.
Tak, dzisiaj byli naszym 12 zawodnikiem. Dokładnie, proszę Państwa. Także my tutaj widzimy się za 2 tygodnie, a za tydzień mecz w Kotowicach i liczymy oczywiście na 3 punkty.
Dziękuję, zapraszam za mecz.